No, Lambert się nawalczyło z tymi harpiami. Czuję, że Geralt przez te podróże wszystkie to jednak siłą rzeczy ma najwięcej doświadczeń. Chociaż Lambert też podróżuje, przecież żeśmy go w Novigradzie spotkali. Nie jedną żeśmy sprawę rozwiązali wspólnie. W zasadzie jedną. <laughs> Ale powiedzmy, że to na tą jedną składało się kilka wątków, więc można powiedzieć nie jedną. No, dobrze. Biegnijmy za tym, kolego, po fachu.
Jak tam z Vesemirem? Lepiej?
Chyba tak. Staruszek przestał moralizować. Ja staram się go zbytnio nie wkurzać.
Mm. Z jakim efektem?
Średnim. Ale wiesz, zamek jest duży. Łatwo się w nim mijać.
Ciekawe, czemu Vesemir jest cięty na Lamberta. To znaczy, ja rozumiem, że jego styl bycia może być, ja wiem, w sensie Lamberta. No ja wiem, zresztą trudno powiedzieć, jaki jest styl bycia Lamberta. On sarkastyczny jest niewątpliwie.
Cholera. Przecież ją tu cumowałem.
Lina musiała puścić.
Doprawdy? A ja myślałem, że łódka sama się odwiązała. Cholera, w tej mgle nigdy jej...
Przed moim przyjazdem była burza?
Niech pomyślę. Tak, pięć dni temu.
Mhm. Żagiel rozwinął się na wietrze, cuma puściła i łódka popłynęła w krzaki.
No cholera. Może gdzieś w tę stronę. Słyszę utopce? Czy mi się tylko wydaje? Czekaj, czekaj, Lambert, a co tu się dzieje?
Truchło utopca. Ciekawe, co go tak zmasakrowało, bo na pewno nie człowiek.
Sąsiedzka sprzeczka. Będę musiał to do tego wrócić. Tutaj gdzieś blisko coś jest. To jak załatwimy sprawę z Lambertem. Tylko żebym za- nie zapomniał. Ale ładnie go skontrowałem. Yrden jest ciekawy, ale trochę unieruchamia Geralta w jednym miejscu i to... To jest problematyczna sprawa. Nie, tak trzeba pogonić za potworem.
Baba wodna.
Jeszcze jej tu brakowało.
A jak tak utknie, no wiesz, w znaku to dobrze działa. Na powolne potwory to jest dobre właśnie na te żywiołaki.
No dobra. Wyjście do jaskini jest po drugiej stronie. Musimy przepłynąć staw, przejść przez jaskinię, wdrapać się na troli łeb i będziemy na miejscu.
Teraz to się nie wydaje takie straszne, co?
Nie, ale i tak ciary chodzą po plecach. Wiesz, że z mojej grupy wróciło tylko dwóch chłopaków.
To wy wpadliście w pieczarach na starego grota.
Mhm.
Nadal cię to gryzie?
Gryzie? Nie, tylko wkurwia. Na cholerę była ta próba. Przecież i tak większość tych, którzy wrócili z kręgu żywiołów, zginęła w przeciągu roku na jakichś bagnach, polując na utopce za koronę trzydzieści za głowę. Więc po co to?
Powinieneś spytać Vesemira.
O, pytałem wiele razy. Wierz mi.
Chyba tradycja bardziej niż jakaś logika za tym stoi.
Zbieramy się, wskakuj.
Dobra, ale ja steruję.
Bo co?
Bo to moja łódka. Koniec dyskusji.
W porządku. Wyzbieram ten szmelc tutaj. Z potworów to zawsze, zwłaszcza z utopców, to jest bardzo cenne te rzeczy. A może dlatego są cenne, że jest ich dużo i potem się to wszystko razem jak do kupy zbierze, to można sprzedać za grubą kasę. Poza tym trochę mnie ciekawi to zadanie tutaj, które się pojawiło. Mam nadzieję do niego wrócić, ale chyba wrócę. Pewnie zostanę tam, a Lambert wróci do Kaer Morhen i ja sobie zejdę na spokojnie.
Sam robiłeś tę łajbę?
Tak, a co? Coś się nie podoba?
Poza tym, że nabiera wody, to nic.
Nie marudź. Na drugą stronę jeziora dopłyniemy.
Chyba że w coś przypieprzymy, ledwo widać, co jest przed dziobem.
No i tak niewiele widzę, wszystko mi zasłania, kurde, żagiel.
Wydawało mi się, że z Lambertem pły...
Była gęsta jak mleko.
Obudził się w tobie poeta?
Ach, mniejszy.
Mhm. Chcesz usłyszeć fraszkę?
Pewnie.
Lambert, Lambert, ty chuju.
Całkiem, całkiem.
To jest bardziej hajku, nie? <laughs> O rany boskie. Jaki to jest taki tabu mem niesamowity. Wiecie, jakby za czasów Wiedźmina jakby był TikTok?
Odpadnij trochę od wiatru, bo żagiel ci łopocze.
Nie ucz ojca dzieci robić.
Ludzie by nagrywali te, te, te rzeczy.
Dobra, jesteśmy blisko. Gotowy na wycieczkę po jaskiniach?
Mhm, tylko zanim wejdziemy, lepiej...
Wypić kota, wiem. Masz jeszcze jakąś cenną radę? Na przykład nie hałasuj, bo obudzisz starego grota?
To stary grot dalej tam siedzi?
O ile nie zrobił nam przysługi i sam nie zdechł, to tak, siedzi. I w każdej chwili może wyjść.
Jak szła ta nasza rymowanka? Stary grot mocno śpi.
Kto go zbudzi, będzie gnił. Chodź.
Słyszysz? Jakiś chłopak.
Wiesz, że w tej okolicy nie mieszka nikt poza nami. To musi być łuda.
A jeśli nie?
Rób co chcesz.
Sprawdźmy to. Na wszelki wypadek.
Vesemir mówi prawdę. Zawsze pchasz palce między drzwi. No dobrze, chodźmy.
Hmm, nie brzmi jak człowiek, tego jestem pewny akurat. Wiesz, cholera wie, może i łuda, która wpadła w pułapkę, czy coś. Ale stawiam, że to coś w rodzaju mglaka.
Hej, mały. Spokojnie, już jesteś bezpieczny.
Nie, nie, pomocy!
No dobra, zwracam ci honor. Miałeś rację.
Proszę, proszę, kto by się spodziewał.
Wrócimy do tego później. Najpierw zajmijmy się mglakami. A!
No chodź. Załapię się w znak. To jest też fajna sprawa, żeby stawiać te pułapki. W ten sposób, że potwór musi przejść.
Iluzja. Kto by się spodziewał?
Ech, coś mi mówi, że prędko nie odpuścisz.
A no nie. Cały świat powinien usłyszeć o tym, że słynny Geralt z Rivii dał się podejść jak dziecko. Może Jaskier ułożyłby o tym jakąś balladę, co myślisz?
Niech lepiej zaśpiewa o tobie. Lambert albo upierdliwy Wiedźmin.
Lepiej upierdliwy niż naiwny. Dłużej pożyje.
Zmieniając temat, czy ja dobrze widziałem, że ten chłopak...
Mhm. Jeden z naszych. Musiał utonąć w czasie próby. A mglaki zapamiętały jego wygląd i głos.
Urocze. Zabierajmy się stąd.
Nie musisz mnie namawiać. Wiesz, ja tu w ogóle nie chciałem przychodzić.
Lambert, dość.
<laughs> Ale to jest też tak, ja przyznam, że od początku łatwo było przewidzieć, że to jest jakaś bestia, ten głos był dosyć nieludzki. Natomiast no zawsze jest okazja, żeby bestię ubić, nie? Bo następnym razem ktoś niewinny tu wpadnie, ale to chyba nikt tutaj nie mieszka, tak jak Lambert powiedział. A starego grota to czuję, że trzeba będzie przepuścić przez młynek. W sensie, że czymkolwiek jest, stawiam na trolla, na starego trolla, albo jakiegoś cyklopa, albo coś. Dziw bierze, że nie pamiętam, autentycznie nie pamiętam. Ach, zawsze to samo. Od razu lepiej. Hmm. Chociaż może w tym przypadku faktycznie kot będzie miał więcej sensu. Niechże ja go tylko znajdę na tej długiej liście eliksirów. To jest ulepszony kot.
Czyli dłużej trwa. Ale też z nim jest taki problem, że za dnia bardzo po oczach daje, więc powiedziałbym, że jest to pewna wada tego eliksiru i trudno by go nazwać kotem. Można by go nazwać sową na przykład. O! Bo to wiecie, jak to jest. Sowa za dnia to nie jest przesadnie szczęśliwa, a kot to może i za dnia patrzeć i w nocy i dobrze widzi, nie? Czy nie?
Kości pokruszone na kawałki.
Mhm, stary grot nie lubi gości.
Zaraza, za wysoko.
Chyba że cię podsadzę. Pamiętasz? To też była część próby. Wiedźmin jest samotnikiem.
Ale czasem i samotnik potrzebuje pomocy. Słowa Vesemira.
Gotowy?
Hmm.
Uff, cholerny grubasie.
Raz, dwa, trzy! Też lekki nie jesteś. No, to idziemy.
Stałem całym tym pancerzem. Chciałem powiedzieć, że to faktycznie, niezależnie od tego, czym jest stary grot, to sobie tutaj mieszka w tej grocie. Nie wiedzieć, czemu Wiedźmini wymyślili, żeby mu głowę zawracać.
Można by te ściany rozwalić ardem.
Mhm. I obudzić starego grota.
A co, boisz się?
Nie, po prostu myślę, zanim coś zrobię. Możesz tak nie tupać do cholery?
Spokojnie, poślizgnąłem się tylko.
Hmm. Jest kilka ciekawych miejsc. No proszę, trzeba się rozglądać. Uuu. To jest chyba pancerz tych, kurde, łajdaków. I to, ale to ciężki pancerz, nie? No nie, średni. No ma swój urok, ten pancerz. Chociaż powiedziałbym, że te kokardki na dole nie bawią mnie tak za bardzo, ale... Hmm. sto dwadzieścia osiem żywotność, duże odporności i trzy puste gniazda. Nieźle, nieźle. No ale gorszy niż to, co noszę na sobie. Przy okazji też przecież parę mieczy znalazłem gdzieś tutaj. A Bart gdzieś się przytrafił. Całkiem zacny. Na dwudziesty drugi poziom. Hmm, miecz z okrawków dokładnie jest taki sam. I mam też wyrzut sumienia. Uuu. Bardzo. Na dwudziesty piąty poziom. No, no. Proszę, proszę. Ech, może kiedyś. A, piękny ten wyrzut sumienia, cholera. Tylko musiałbym, zna- musiałbym powyciągać kamienie runiczne ze środka. Jaki to ma sens teraz, nie? Ale ładny, plus piętnaście procent moc znaków. Cholerny świat. Będę musiał sobie to potem porównać z, z tym, z gryfem. A w zasadzie mógłbym już teraz. Tylko to tak. No właśnie, to chyba będzie nawet lepszy niż gryf. Ale na chwilę tylko będzie lepszy niż gryf, nie?
Bowiem gryf, no, gryfa można ulepszyć z czasem, nie?
A.
Hmm?
Coś mi wpadło do oka, jakiś okruch.
Oby nie lodu, bo będziesz jeszcze wredniejszy.
Haha.
<laughs> Okej. Tak pomyślałem sobie, że kimkolwiek czy czymkolwiek jest grot, to niekoniecznie muszę go zabijać. Ja się też mam takie poczucie, że, że on faktycznie sobie tutaj mieszka i nikomu nie wadzi, ale jak ktoś mu wlezie do domu, to zabija. I Wiedźmini wymyślili, że to będzie fajny pomysł, fajny sposób na to, żeby, żeby tutaj przetestować młodych chłopaków.
Ale tu cuchnie grzybem.
A czego się spodziewałeś, że będzie pachnieć fiołkami?
Nie narzekałbym. Patrz, jak słodko śpi. Może byśmy tak sprawili, żeby nigdy już się nie obudził.
Hmm. Co to jest? Jakiś gigant. Chyba. Nie, nie ma co go ruszać. Jasny gwint. To jest jakiś cyklop. Nie jego wina, że zabija tych chłopaków. No w sensie oczywiście, że ale to... A. Dzikus trochę. Ale tak długo jak stąd nie... No rozumiecie mój punkt widzenia, nie? Z jednej strony fajnie byłoby na niego zapolować, ale z drugiej strony...
Uff, dobrze wyjść na powierzchnię.
Mm, ale to nie koniec kłopotów.
Mówisz o trollach? To one mają kłopot, nie my.
Lepiej uważać, jesteśmy na ich terytorium.
Trzęsiesz gaciami przed paroma trollami?
Też tak kiedyś kozakowałem, a potem oberwałem widłami, w brzuch, od jakiegoś chłopka. Prawie umarłem. I już nie kozakuję. Chodźmy już.
No. I tu kot zaczyna być problemem, nie? I nie można go wyłączyć za bardzo, więc... A może kot tak właśnie widzi? No cóż, to też jakby wchodzimy na teren trolli, więc niedobrze.
A, a widzisz, jak przed nami spieprza?
Mm, trole się tak nie zachowują.
O, to ciekawostka.
Że faktycznie spieprza. O.
Wy dwa nie iść dalej. Grrr. Wiedźminy w dolinie, w dom z kamienia, a góry trole. Troli góra. Co? O, tak, to troli góra.
Ech, ty rozmawiaj z tymi idiotami.
Spokojnie, chcemy tylko przejść do kręgu.
Wiedźminy jedno mówić, drugie robić. A czasem i trzecie kłamczuchy.
No ile można? Z drogi, tępaki, bo was na żwir porąbię, rozumiecie?
Zrozumiały, gratuluję.
Musimy biec do tamtej pieczary, inaczej nas ukamienują.
Powinno być bezpieczniej, co? Lambert?
Grrr. Jak trole rzucać kamień, wy nie iść dalej. Wiedźminy nie rozumieć?
Rozumieć, mimo to musimy iść do kręgu żywiołów.
Ty słuchać mimo to, my wam do zamek nie chodzić. A tam dużo kamień, ładny kamień.
Przestań już do nich gaworzyć, to nic nie da.
Daj mi mówić, znasz się na negocjacji, jak one na deklinacji. Nie zrobimy wam krzywdy. Nie będziemy dotykać waszych kamieni. Dajcie przejść.
My rzucić kamień, a Wiedźminy nie oddać, tylko gadać. Może Wiedźminy dobre? Ty głupi, Wiedźminy zabijać potwory, a trole potwory. Tak, tak, nie rób mina. Hmm, będzie tak. Wy tu zostawić ostre maczugi, wy przejść. Jak nie, my bić.
Hmm. Ostatnio jak nie chciałem zostawić mieczy, to się fatalnie skończyło. Dla tych, którzy chcieli mnie te miecze odebrać, dzisiaj zrobimy rozsądniej.
Niech będzie. Zostawimy tu miecze, ale zabierzemy je, jak będziemy wracać.
My ich nie chcieć. Metal niedobry, fuj, szczypie w usta.
Zwariowałeś?
Rób to, co ja i nie drżyj się.
No zobaczymy.
Tylko się chyba minąłeś z powołaniem, co?
Hmm?
Jeśli dobrze pamiętam wykłady papcia Vesemira, wiedźmini zabijają potwory.
Źle pamiętasz. Zabijają tylko te, które szkodzą.
One rzucały w nas kamieniami, Geralt.
Poskarżysz się Eskelowi.
No, jeszcze parę kroków i będziemy na miejscu.
Aha.
Uuu, ale się zasapałeś, coś kiepsko z twoją kondycją.
Hmm.
No, to jesteśmy na miejscu.
Nie da się ukryć. Cholera. Ładny widok.
To prawda.
Musi być, skoro nawet ty to zauważasz.
Geralt, za kogo ty mnie masz?
Niech pomyślę. Zagbura?
<laughs> Nie zaprzeczę. No ale dość komplementów, weźmy się do roboty.
Pamiętasz, co trzeba zrobić z tym kręgiem? Trochę czasu minęło, odkąd aktywowałem tu swój medalion.
Dobrze, dziadku, nie tłumacz się. Zapal pochodnie i połóż filakterium na ołtarzu. Ja wykonam resztę. Jak to szło? Pierw woda, potem ziemia i powietrze.
Hmm. O kurde, Geralt jak się czasami rozpędzi. To jest właśnie to, co mówiłem, jak, jak tu fajnie kamera pracuje przy takich cutscenkach i jak bardzo tego brakuje w Cyberpunku. Niezależnie od tego, jak dobrze Cyberpunk jest opowiedziany, to jednak cutscenki bez tej kamery takiej, bez tego, bez tego, bez zmiany punktu widzenia. Punkt widzenia jest, zawsze mamy ten sam, ale na tym polega właśnie utrzymanie uwagi, że trochę się to... A, zresztą. Wolę tak.
Dobra. Filakterium jest na miejscu.
No, to pozostaje tylko chwilę poczekać. Słoik nasączy się mocą żywiołów, a my odsapniemy.
Uff. A ty jak sobie poradziłeś z trollami, gdy przechodziłeś próbę medalionu?
Czekaj, czekaj. A, pamiętam już. Użyłem akcji, ale wtedy zaczepił mnie tylko jeden.
No tak, przydatny znak. Niedawno mi nawet uratował życie.
To jakaś dobra historia?
Wyborna. Napadło mnie dwóch zbójów. Jeden mierzył z kuszy, drugi zaczął szperać w moich sakwach. Wpierw kazałem kusznikowi zastrzelić kompana, a potem się powiesić.
<laughs> O Jezus. O, Lambert, Lambert, ty chuju.
Faktycznie, wyborna opowieść.
Prawda? Boki zrywać.
Powiedz, zawsze byłeś takim cynicznym sukinsynem?
Nie. Zanim Vesemir przywiózł mnie do Kaer Morhen, byłem uroczy.
Wszyscy przez to przeszliśmy.
No właśnie nie wszyscy. Sporo chłopaków tu zginęło. Chłopaków, których zabrano wbrew ich woli.
Takie było nasze przeznaczenie.
Przeznaczenie? Opowiem ci o przeznaczeniu. Miałem ojca pijaka. Jak się nachlał, prał mnie i matkę do krwi. Co noc modliliśmy się, żeby wreszcie zdechł. Któregoś razu nasze prośby prawie się spełniły. Tatuś zgubił się w drodze z karczmy i wlazł prosto w gniazdo nekkerów. Ale uratował go pewien wiedźmin. I wiesz, czego chciał w zamian? Dasz, co pierwsze w domu zastaniesz. Moje życie. Za życie tego chuja pierdolę takie przeznaczenie.
Nie wiedziałem, przykro mi.
Jakbyś się jeszcze kiedyś zastanawiał, czemu jestem takim cynicznym sukinsynem, to już wiesz. Dobra, dość smędzenia. Zbierajmy się.
Hmm. No ma trochę racji gdzieś w tym wszystkim, nie? Zabierają tych chłopaków. Mało który z nich przeżyje. Wszyscy patrzymy na Wiedźminów przez pryzmat Geralta i nam się wydaje, że to jest taka prawdziwa bohaterska przygoda.
Tylko najpierw chodźmy po miecze, bo bez broni jak bez ręki.
Szlachetność, ratowanie ludzi.
Święte słowa, bracie.
A tymczasem tam większość tych chłopaków ginie w ogóle bez sensu.
Wiedźminy biorą ostre maczugi i idą do domu.
Mhm. Nie musisz mnie namawiać. Hmm. Chodź, Geralt, zbieramy się.
Idź przodem. Ja tu jeszcze chwilę zostanę.
Mhm. Tylko nie za długo. Mamy pokrakę do odczarowania.
Tak jak mówiłem.
Chciałbym posprawdzać jeszcze parę miejsc. I może ubrać porządny pancerz, co? No ten też jest porządny, ale porządniejszy aktualnie.